Pierwszy raz dotknąłem takiego stołu siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w Krakowie. Poszedłem na dypa, mój brat mnie zabrał. To było w ogóle dla mnie taka przepaść. Snake'a nauczył mnie świętej pamięci Radek. Tam pamiętam, że stał ze mną naprawdę długo i ćwiczyłem tego Snake'a, ćwiczyłem, w końcu on mnie tego nauczył. Ale tak naprawdę no, najwięcej nauczyłem się tak osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt pięć procent to z YouTube'a. Raz na pięć razy wejdę. Pierwszy stół, na którym ćwiczyłem, to był Fireball, bardzo zbliżony do Tornado. I on, on, ten stół mnie nauczył właśnie szybkości. Nie boję się szybkości. Szybkość jest moją przewagą. I co jest na przykład u ludzi mm, takie zgubne czasami, na przykład w singlach, że trafiają w mój trans. Trafiają w mój trans. Ustawiam sobie i sobie. Tak było, tak strzelam, tam nie wiem, bujam, bujam. Tak samo. Tego chłopca sobie stoi bańkę. O. Przykład sobie. Jak myślicie, wypycham ją tą częścią czy tą? To jest pytanie do was. Do wszystkich.
Tu, którą część?
Ale którym? Tym czy tym?
Mm.
Tym? Reszta? No proszę dodać, bo... Wypycham ją. A skąd jeszcze to jest, jest siła? I druga rzecz, którą wcześniej wspomniałem, to jest jak właśnie się podaje, czyli tą częścią i jak kończę piątką.
Ile ja przegrywałem wtedy? Też dwa jeden w setach. Też dwa jeden w setach i, i było cztery jeden dla niego było w czwartym, tak? Wyszedłem z tego i wygrałem pięć cztery i w piątym secie yy, zawsze byłem jakby o jedną bramkę więcej. Było siedem siedem. Przechodzi z dwa na pięć. Ja jakimś cudem się pojawiłem w tym miejscu, gdzie on przechodzi. Złapałem w środek w drugiej sekundzie i wygrałem. W Polsce grałem tylko z nim raz w naszej ligach w kwalifikacjach, ale jak jeżdżę za granicę, no to miałem szansę z nim zagrać. Było wyrównane, ale jednak, jednak tym sprytem swoim jeszcze większym przełamywał mnie. Ani razu jeszcze nie wygrałem, ale to może to, że miałem słabszego obrońcę, nie wiem, no, nieważne.
Będziesz miał plan lekcji, zakładkę, magnes i takie coś, taka podstaweczka ze szkła.